Siemka, zapraszam was do pierwszego odcinka z gry, gdzie będziemy po prostu kraść. No dobra, zaczniemy sobie od razu. Jesteśmy zwolnieni z więzienia za kaucją, no i musimy po prostu kraść, tak, bo po prostu musimy oddać wszystkie pieniądze, które mieliśmy, jakieś swoje wcześniejsze długi. Wolność ma jednak swoją cenę. Taki jest piękny tutaj morał tego wszystkiego. No dobra, miejsce zapisu samouczek, zagraj. No dobra, lecimy sobie samouczek i od razu sobie sprawdzamy, co tutaj może się dziać. No dobra, czyli nasz komputer to będzie nasze główne urządzenie. Dobra, jak zajebiście wygląda w ogóle nasza baza.
Welcome, fresh recruit. I'm here to explain a few things to you. Basically, we bailed you out and now you owe us. You're gonna have to repay your debt. This is your current base. Not much to look at, but here you can store all your tools and loot, maybe even buy some furniture. For now, let's get you familiar with the most important skill, which is lockpicking. To learn skills, you need to find skill leaflets. I know where we're gonna find the first one. Get to the pinboard in your truck.
Dobra, wszystko jasne. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda to miejsce i bardzo fajne, tak? Pozostało dni 3, aby spłacić 1000. Będziemy musieli tutaj wrzucać rzeczy, żeby spłacać, tak? Odeślij łupy, okej, a tutaj co jest? Mhm, dobra. Finalizacja i dobra, czyli tak, to jest nasze... Aha, dobra, to średnio wygląda, ale tutaj ogólnie tak fajnie to wszystko wygląda. Dobra, no. Nasza baza mniej więcej. Dobra. Komputer cały, później będziemy na to patrzeć. I tutaj miasta i napady. Zapłać 1500, aby odblokować. Ile my w ogóle mamy kasy? 500 tylko. Dobra, interakcja.
Using this pinboard, you can change the difficulty, but only once per quota. Invite friends if you have them, and most importantly, select the next location where you'll commit your crimes. Let's select Rural Street and get started.
No dobra, a tu jeszcze poziomy. O, czyli tak, z minus 25 zysku, czy po prostu zablokowane. Dobra, no to lecimy tak normalnie. No dobra, co tutaj mamy? Ciężaróweczka, to jest chyba nasza, tak? Jeden garaż, dobre miejsce, aby ćwiczyć swoje kryminalne umiejętności. Okej, no to dobra. Potwierdź. Jakieś podsumowanie, poziom trudności, gracze, kredyty. Cel. Dobra, fajnie, że można grać z ekipą całą.
Dobra.
Let's start with an easy place to break into, 106. Usually there's someone there, but today she seems to be gone. Break in either by finding the key or figure out another way.
Dobra, tak się kłóca. Dobra, po lewej stronie na dole pokazuje nam, czy nas słychać w ogóle. Jakiś telefon, czyli ktoś będzie mógł zadzwonić pewnie. Okej, no dobra, widzę, że tutaj nikogo nie ma. Wchodzimy sobie na spokojnie, sprawdzałem przez okna. Wiem, że słyszę kogoś. Ej, dobra, to było dość proste. Czy mam jakiś tutaj na Q albo coś, jakiś skan? Żeby tak fajnie sobie zobaczyć. Kamień. Dobra, w taki sposób. I widzę, że tutaj nikogo chyba nie ma w domu. Mamy klucze, więc sobie normalnie wchodzimy.
Great. There should be a skill leaflet inside. Grab it and use it to learn the skill.
Dobra, na te nie ma latarki. Okej. Gazetka, użyj.
Now you know how to use the lockpicking tool for basic locks, just like that. To acquire more skill points, you need more experience, which you gain by stealing, doing jobs, challenges, and other tasks. Get to your truck and order the lockpicking tool on your computer.
No dobra, czyli standardowo.
It will arrive via a drone drop.
O, to jest coś w stylu jak to były wszystkie gry takie, co było trzeba zbierać rzeczy, żeby potem przetrwać kolejne dni, kolejne dni i tak dalej, i tak dalej cały czas. Coś w tym stylu, tylko tam straszyło, tutaj po prostu musimy przetrwać, bo będziemy kraść. No my tam też trochę kradliśmy. Prosty zestaw, dobra, do koszyka. Nie musi być szybkiej. O. Dobra, jeden zebraliśmy. O, widzę. Tylko ciemno jest, nie?
Bad news, the lady at 106 has returned home. Time to do some sneaking around. Get back inside and lockpick the metal cabinet. Steal whatever you'll find inside. Good luck.
A to jest 106? A, to jest 106. Dobra, szybko włam się. Jak to się robi? Obróć zamek na D. Dobra, czyli trochę dalej chyba, jeszcze trochę. Fajnie przeszło to. Interakcja na E, szybko otwieramy.
Nice stuff. Should get you ahead on your assignment. Get back to your hideout using the pinboard. We'll make proper use of that loot you found.
No dobra. Ale może jeszcze tak dla sportu po prostu sprawdźmy to, czy ona faktycznie wróciła.
Łazienka. No to jest tylko... Aha, bo ona tam śpi. Ej, dobra. Faktycznie tam spała. To dobrze, że jednak weszła na kucaka tam. O! Da się. Dobra, ale my już lecimy do bazy. Dobra, no to sobie sprawdziliśmy dość to spoko. I w ogóle mamy teraz łom, tak? To nie wiem, czy to jakieś pomocne jest, czy nie. Co tutaj mamy? Interakcje. Pozostały czas 9 godzin, łupu 0, poziom trudności, gracze, wróć do kryjówki, zobacz mapę. A czy ja mam gdzieś łup rzucać, żeby tutaj pokazywało nam, ile mamy tego łupu? A zobacz mapę O, czyli chyba mogłem jeszcze okraść więcej rzeczy, ale dobra, wróćmy za 10 sekund. Dobra, no to standardowo pierwsza misja udała się. O, wyzwania po prawej stronie jeszcze tutaj są jakieś, ale dobra, nie klikam. Zróbmy ten samouczek. Łup 1 na 151, łupy VIP, złote karty, okej, dobra.
Place the stolen loot in the delivery box and use the lever to send it off.
Okej, czy jakieś tam rutyny fajnie by było, by zobaczyć.
You can also send skill leaflets or keep them for your friends. Up to you. One important thing to note. If you deliver more cash than the required quota, it won't go towards the next one, but you will receive more credits. Credits are the main currency we use on the dark web to buy things, some of which you will find quite handy.
Dobra, wszystko jasne. Nie, chyba będzie, nie? Ile to w ogóle było warte? Nie wiadomo. 150.
That's it. You gotta reach the required quota in a certain amount of days, then you will get a higher quota to reach. Once you reach the required quota, use the red button next to the lever to finalize your assignment.
No dobra, czyli tak naprawdę nie zarobiliśmy nic.
I've unlocked more websites on your computer. Let's go check them out.
Dobra, sprawdzamy to. Ej, bardzo podoba mi się ta gra i w ogóle będzie fajnie ze znajomymi jakimiś zagrać to.
Great, now click on the jobs website.
Sklep zadania, sprawdźmy. Łatwe zadanko.
When you accept jobs, you have a limited time to complete them, so choose wisely. For now, accept any job you like.
No dobra, podłóż paczkę. No to jest dość proste zadanie, więc ja bym to przyjął. 3 dni mamy na to.
Let's move on to the next website, Item Requests.
106.
Back out of this one.
No dobra.
On this website, you can fill out item requests for cash and experience points.
Uuu.
Check it out regularly after each burglary. Sometimes it might be more efficient to fill out a request instead of sending the items via the delivery box. Let's move on to the next website. It's called Locations.
Dobrze nam to powiedział. Czy tutaj mamy w ogóle te słuchawki? Chyba nie. Ale to, aha, czyli jakbyśmy... A mamy jakieś tutaj... Ja tak przyszedłem szybko po zdjęciu, nie zauważyłem, ale tutaj chyba nie ma tych słuchawek. Chyba nie. No dobra, a my potrzebujemy to.
On this website, you can purchase various tips and hints about places you can break into. If you're unsure about the security of some houses or just want to know if people living there are armed, don't hesitate to buy some info. Also, once you steal enough loot and complete all jobs available in any location, you can claim rewards for completion on this website. Be aware of that. There are some more websites, but I'm sure you can handle them on your own. These were the most important ones. You can step away from the PC.
Dobra, ale zobaczmy tutaj. Odblokuj. Aha, czyli to po prostu kończymy zlecenia. Tutaj mamy więcej tych lokalizacji. Ej, tutaj by było fajnie, takie już większe mieszkania. Ogarnąć sobie, ale dobra. Tutaj co mamy? Meble. A, no to faktycznie z tym już sobie poradzimy. Dobra, bo mieliśmy zadanko, tak?
That's all I wanted to show you. Try to reach the required quota by stealing stuff, completing jobs, and item requests. You can invite a friend too. It's always a bit easier when there's someone helping you out. Good luck on repaying your debt.
Dobra, czyli powrót do głównego menu będziemy mieć za jedną sekundę i teraz powracamy, okej. No to dobra, no to wiemy, co mniej więcej tutaj będziemy robić i zaczynamy sobie. Pierwszy poziom, pierwsza misja, musimy to zrobić. I sprawdźmy, czy to będzie naprawdę bardzo fajne. I mamy to.
Seems like some big fish wants you out of here. They've got some demands. Read this through and sign it below.
Okej. No dobra. Mamy nasz nick, sprawa, kaucja. Ej. Zredagowano. Czyli nie wiadomo. Kaucja 50 tysięcy. W całości. I uwagi mamy. Nie zmarnuj tej szansy. No, czyli musimy spłacić swój dług. To, co mówiłem na samym początku. No, czyli nasz talent nie może się zmarnować. Dobra, podpisuj. Przeczytaj, aby podpisać. No i dobra, jedziemy.
Well, have fun out there.
Podpisaliśmy.
No dobra, czyli to samo, co było wcześniej. Od razu jest fajny strój mamy.
Welcome to your base. As we've discussed previously, you have to pay off your debt in various not-so-moral ways. Steal things from people, complete jobs for cash and all the other stuff. Good luck.
Powodzenia, dzięki. Ej, ale w ogóle ciekaw, czy tutaj będziemy mogli jakieś inne rzeczy jeszcze robić, nie? Czy tutaj handel, jakieś inne rzeczy. To jest bardzo dość ciekawe. Może sprawdzimy to później. Ciekawe, czy tu mamy w ogóle otwarte? Tak, zlecenia, bo my tutaj nie mieliśmy w ogóle... Tak, teraz przyjmiemy sobie i jak sobie pójdziemy od razu, to sobie zrobimy. Dobra, no to co? Robimy to samo. Tylko... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy my tutaj mamy sklep? O właśnie, zobaczcie, bo my teraz co? Nie mamy nic, tak? Tak, jesteśmy goli wesoli. Dobra, ale tak, kij, nie. Apteczka prosty. Dobra, czy to jest jakieś lepsze? A zaawansowane. Nóż do szyb. Ej, to też fajne. No, tu jest bardzo dużo tego. Palant. Ale dobra, weźmy sobie może na początku to. Dobra. I lecimy sobie na misję. No to co, normalnie zaczynamy. 1003 dni. 400 kaski mamy i lecimy sobie. Musimy spłacić tysiaczka. Pierwsza misja. To. Leciliśmy na pełnej. Paczka. A, poczekaj, zabierz. Dobra, trzeba ją tam położyć. Że ona śpi. Już muzyczka nawet jest. Oho, nie możemy, tak, ale nie ma tutaj? I dobra.
What the? Good Lord.
911, what's your emergency?
I bardziej czujni. Dobra, uciekamy gdzieś tutaj. Dobra, chyba tutaj też nie możemy.
Stop right there!
Widzę, że tutaj policjant też jest.
Criminal bastard.
I szybko nas zabijają.
No, powiem wam, że będzie ciekawe to. Ciekawie się zakończył pierwszy dzień. Tą paczkę podłożyć ciężko, jak ona śpi. No, dlatego powinniśmy jednak zrobić sobie ten zestawik, nie? I teraz tak. Zadania. Przyjęto, mamy 2 dni, tylko nie wiem, gdzie jest ta paczka. Ale może się teraz mi uda. Muszę teraz coś zrobić tak naprawdę, no bo teraz jednak bez tego będzie ciężko. I w ogóle ciekawe jest to, że... Dobra, no widzę, że będziemy musieli tam podejść, tam gdzie umarliśmy chyba, nie? No. Tracimy wszystkie rzeczy, które mieliśmy. To jest dość ciekawe. Nie zauważyłem, to jest kamera, ale teraz właśnie jest ona widoczna, dobra, czyli tak naprawdę musimy sobie na to patrzeć i zwracać uwagę. Dobra, zróbmy to. Jakieś tam doświadczenie zawsze jest, nie? Włamujemy się, przyciągamy, cyk, cyk, cyk. Odłóż paczkę. Jaką odłożyć tą paczkę? Coś przed okno. Dobra, a, przytrzymać, dobra. Interakcja. Uuu, ona tam jest, dobra. A teraz też nie przejdziemy tak, żeby się udało to. Oho! Ty, może się uda.
Gotta do my laundry.
Jest w domu. Dobra, może to wyjść. Potrzebuję te klucze. A, bo klucze przecież nie musieliśmy ich. Otworzyliśmy te drzwi przed chwilą. Machasz nam. Wrócisz do ubikacji? Chcieliśmy ją widzieć. Ciekawe ile... Ja cały czas mogę też szyby otwierać? Oho. Widzę, że tutaj sąsiad też jest. Dobra, tam udało się zrobić jakiś tam cel. Jeden. O, tu jest jakiś lepszy już zestaw potrzeba, więc fajnie byłoby może do tego magazynu wejść. Dobra, gdzie ona jest?
Bo straciłem ją teraz z oczu. B. Dlatego teraz mi się tego nie uda zrobić, ale może... Poziom normalny. No i to, dla mnie to jest właśnie teraz mapa jakaś M. No tutaj mamy... Nie możemy przeskoczyć? No i właśnie o to mi chodzi, że lekkie problemy. Apteczka.
What was that?
Dobra. Apteczka mamy i coś tam udało nam się zabrać. Jest ostrożna, ale co ona robi do końca? A biega sobie tutaj. Dobra. I ona tutaj trochę ostrożna jest teraz. Można ją tutaj docisnąć trochę, nie? Uuu. Coś tam robi. No byłoby można teraz wejść przez to okno na przykład, nie? Ale dobra. Spróbujmy wejść dalej. Na przykład tutaj. Musimy coś tutaj popróbować też. A dobra, tu jest gość akurat. Robi, no to dobra, no nic się nie dzieje, fajnie, wszystko w porządku, idziemy sobie dalej. Daje się ok. Oho. Dobra, tu ten dom jednak jest też ciężki. Tu trzeba właśnie wyczaić chyba te rutyny, nie? Te podpowiedzi pokupować. A i dość fajnie, że możemy sobie nawet pochodzić, posprawdzać. A i ciekawe to jak ja... Zobaczymy tutaj, jak ja tak sobie po prostu przebiegam, nie? Tak, siema, siema sąsiedzie. Ciekawe, co wtedy powiedzą. Czy będą dzwonić na policję, jak mnie po prostu widzą? Na przykład... Okej, no nie powinienem chodzić im tutaj.
Czy tutaj mógłbym skoczyć? To jest zamknięte. Dobra, robię to. Powinien być tak głośno. O tym mówię.
Where are my pills?
Nie mogę otwierać. Ten dźwięk jest. O? Nie ma tu nikogo. A i też jej nie ma teraz. Muszę do innego pokoju. Ja nie widzę jej, to jest dla mnie teraz ciężkie. Ej, dość fajnie, podoba mi się to. Bo boję się tego, że zaraz coś stracę, nie? Musiała to zrobić. To jest. Idzie tu?
Where are my pills? Is someone sneaking up there?
Dobra. Teraz już powinniśmy po prostu na spokojnie sobie wrócić do bazy. Bo to już jest troszkę za dużo. Prawie się udało coś tam jeszcze więcej wykraść. Wydaje mi się, że to nie będzie tak dużo warte. No gdzie jesteś? Czemu ty chodzisz koło domu? Jest noc. Paczuszka jest, nie? Tam, gdzie miała być. Ona coś tutaj robiła.
Huh?
Możemy tak ją wybawić?
No widzę, że to jest dość ciężko. Chyba mam za małe umiejętności, żeby wchodzić do domu, gdzie oni śpią i popatrzcie się teraz, jak ja... Wystarczy, że zrobię tak.
What the?
Oni już wiedzą.
911, what's your emergency?
No i ona już dzwoni. Ja po prostu już powinienem sobie wrócić. 3, 2, 1 i wracamy. I właśnie, a może ja powinienem... No cena 1, no i to jest to. Może ja powinienem robić tę misję, wykonywać. Bo zobaczcie, mamy trzeci dzień i chyba nam się nie uda tego, bo mamy... No... Problem lekki będzie. No dość tak, a ta apteczka... Nie wiem, ona chyba poszła za 0. A 10, apteczka za 10, nie, to słabo bardzo. O, tutaj! 10 rzeczy. Ej, ale poczekajcie, no ale co ja nie wykonałem tego zlecenia w końcu? Co jest z tym? A nie, wykonałem chyba, tak? Dostałem pieniądze za to? Lokacje. No właśnie, dobra. Ostatni dzień, tak naprawdę chodzimy i będzie trzeba zrobić, chyba że... Dobra, następny dzień zrobimy sobie w następnym odcinku. Bardzo mi się podoba, więc wyczekujcie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc dzięki za oglądanie. Żegnam was i yo!